Czesław Miłosz, Campo di Fiori. Warszawa, dwudziestego piątego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku. W Rzymie na Campo di Fiori. Kosze oliwek i cytryn, bruk opryskany winem i odłamkami kwiatów. Różowe owoce morza sypią na stoły przekupnie, naręcza ciemnych winogron padają na puch brzoskwini. Tu, na tym właśnie placu, spalono Giordana Bruna. Kat płomień stosu zażegnał w kole ciekawej gawiedzi. A ledwo płomień przygasnął, znów pełne były tawerny, kosze oliwek i cytryn nieśli przekupnie na głowach. Wspomniałem Campo di Fiori w Warszawie przy karuzeli, w pogodny wieczór wiosenny, przy dźwiękach skocznej muzyki. Salwy za murem getta głuszyła skoczna melodia i wzlatywały pary wysoko w pogodne niebo. Czasem wiatr z domów płonących przynosił czarne latawce, łapali skrawki w powietrzu jadące na karuzeli, rozwiewał suknie dziewczynom ten wiatr od domów płonących. Śmiały się tłumy wesołe w czas pięknej warszawskiej niedzieli. Morał ktoś może wyczyta, że lud warszawski czy rzymski handluje, bawi się, kocha, mijając męczeńskie stosy. Inny ktoś morał wyczyta o rzeczy ludzkich mijaniu, o zapomnieniu, co rośnie, nim jeszcze płomień przygasnął. Ja jednak wtedy myślałem o samotności ginących, o tym, że kiedy Giordano wstępował na rusztowanie, nie znalazł w ludzkim języku ani jednego wyrazu, aby nim ludzkość pożegnać. Tę ludzkość, która zostaje.
Już biegli wychylać wino, sprzedawać białe rozgwiazdy, kosze oliwek i cytryn nieśli w wesołym gwarze i był już od nich odległy, jakby minęły wieki, a oni chwilę czekali na jego odlot w pożarze. I ci ginący, samotni, już zapomniani od świata, język nasz stał się im obcy, jak język dawnej planety. A wszystko będzie legendą i wtedy, po wielu latach, na nowym Campo di Fiori bunt wznieci słowo poety.